Dzień dobry, witam was wszystkich już w środowe popołudnie, mamy godzinę trzynastą i tak po dwunastej przerwę sobie zrobiłem techniczną, bo mam parę rzeczy do zrobienia, a z rana kręciłem agrafki, sześć sztuk udało mi się przykręcić. Już gotowe mam mocowanie pod następną parę, czyli osiem sztuk i to po prostu robię na tej wysepce. Także no nie wiem, czy dzisiaj uda mi się tą wysepkę skończyć, ale no z pewnością już dużo będzie widać tej roboty. No ale tak, w międzyczasie musiałem pościelić Betlejemce, od razu przywiozłem belę na porodówkę ze słomą, zaraz tam też trochę pościelę, bo już trochę mokre mają. No i muszę siano kiszoneczki odkryć i przywieźć troszeczkę tu do Betlejemki dla zasuszonych i jałóweczek wysokocielnych. Tak więc taki, taki plan strategiczny. No i obiadek, i po przerwie obiadowej jeszcze będę miał godzinkę na kręcenie. Także wykorzystam ją na pewno w tym celu. No a później co, obrządek i po obrządku jeszcze może coś uda się pokręcić, ale nie jestem pewien. Jeszcze tam jedna, jeden temat został do ogarnięcia. No ale cóż, dobra, damy radę. Nie takie rzeczy się robiło, także działamy. Nie śpimy, działamy. Przypominam, że już został tylko tydzień, aby zakupić oto taki fajny rozrzutniczek i skutecznie zepsuć sąsiadowi święta. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, gorąco zapraszam. No to pół godzinki roboty i pryzma odkryta, ale odkryta tak dłużej, żeby już na ten rok starczyło, ale cieszę się, że zobaczcie, że tutaj już te boki nie są takie zgrzane. Już się schłodziło trochę, no to inaczej też i te kiszonki się wybiera. Wiadomo, gdzieś tam jeszcze się znajdzie jakieś przebarwienie, ale takie rzeczy to idą dla tych zasuszonych. One sobie z tym poradzą, a dla tych laktacji no jednak trzeba trzymać rygor i musi być ideolo. No też jeszcze mam chęć namieszać dla jałówek na filii od czasu do czasu paszowóz. I właśnie jak gdzieś tam coś takie nie tego, niepewne, no to wrzucić to dla jałówek i one też sobie z tym przejedzą. Chyba każdy sobie z tym radzi, że kiszonki takie, które no coś tam się dzieje, ale jeszcze szkoda wyrzucić. No to idą dla innych grup żywieniowych, nie tych laktacyjnych. No, tak trzeba sobie jakoś radzić z tym w tych trudnych czasach kapitalizmu, także przywiozę do Betlejemki I mogę brać się dalej za robotę jakąś tam kreatywną. Jutro albo pojutrze to samo uczynię z kiszonką z kukurydzy, że odkryję już sobie na święta i po świętach, tak żeby tą przerwę między świętami a Nowym Rokiem mieć luz, ale w tym roku to dużo laby, bo i Trzech Króli tak się fajnie składa, także świętujemy praktycznie do siódmego. Wygląda na to, że nakarmione, także można już ładowarkę chować do stodoły, bo dzisiaj nie będzie używana. Na pewno. Przecież nigdy nie bądź pewny, to jest takie urządzenie, że to w każdej chwili może być potrzebne, no ale nie przewiduję. Wipera już podpinać nie muszę. Mogę sobie schować do stodoły. No i tak, w myśl zasady, co możesz zrobić dziś, zrób to na wczoraj. E, jeszcze jeden temat mam odnośnie przygotowań świątecznych. Pilny, zrobię to teraz, a wieczorem najwyżej po kolacji będę sobie kręcił agroweczki. No i dobra, standardowo na koniec dnia czas podsumować, pokazać wam, co się udało zrobić, bo no nomen omen, ze cztery godziny miałem dzisiaj w ciągu dnia wolnego i mogłem sobie podłubać, ale to nie tylko ja. To jeszcze robi pracownik z firmy, która tutaj wykonywała remont. No i tata też co tam może, mimo tej kontuzji, co może, to pomoże, coś tam zawsze radą chociażby służy, ale gdzieś coś potrzyma, coś tam, no, coś tam stuknie, zawsze coś tam idzie ta robota, tak? Więc we trzech dzisiaj robota szła, no ja to pół dniówki mam odhaczone, no bo sami widzicie, że przy tych bydlaczkach jest tych obowiązków się trochę nakumulowało, bo to wszystko w prace polowe jak trwały, to wszystko się tak odpychało, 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 a teraz wszystko się na raz zbiegło i no i jakoś trzeba z tej biedy się wygrzebać, ale powoli, sukcesywnie, stopniowo z tych robót wymykam, tylko została mi taka pilna, to na filii obornik wybrać. A poza tym to już, już jestem obrobiony, więc, więc szykuje się styczeń trochę spokojniejszy. Ale dobra, do rzeczy, do tematu, co się pojawiło. Tutaj, jak widzicie, już rura karkowa przy stole paszowym jest zamontowana, wysokość sto piętnaście na środku rury od posadzki i dziesięć jest głębiej tam, czyli sto dwadzieścia pięć. Ruszta są obniżone tam osiem, dziesięć, coś takiego. No niestety przydałoby się piętnaście, ale poziomy, poziomy e, trzymały, nie dało się inaczej, bo kurczę, błąd trochę zrobiliśmy, bo równaliśmy do tamtego poziomu, tak? A ten korytarzyk jest nieco z spadkiem, jak kiedyś były tu kojce, I tutaj jest tak jak dobrze, a tam jest lekko płycej i dlatego stamtąd wzięty wymiar poziomu tego betonu, żeby poziom róż dostosować i wszystko wyszło. No ale wyszło jak wyszło. Tutaj jeszcze raz dziękuję widzowi Marcinowi za, za te uchwyty. Jak widzisz, wykorzystane. Udało się, tylko pięć centymetrów były skrócone. No i są. Rur nie obcinam, bo wiadomo, może czasami trzeba będzie jakiś, trafi się artystka, która będzie przeskakiwać przez te barierki, to można jeszcze dodatkowo coś dokręcić, także niech to będzie. E, ogólnie przyjechało mi dzisiaj też sześć i pół rury sześciometrowej, dwucalowej, ale jednej na składzie zabrakło i będę musiał gdzieś, gdzieś poszukać dalej. No ale dobra, teraz co, co mi się udało zrobić? Jak widzicie, tutaj środkowy rząd agrafek ruszył z kopyta. Już mamy agrafki osiem sztuk zapakowane, czyli po trzy pary. Tak to mniej więcej wyszło. Muszę jeszcze dokupić, jeszcze znowu muszę obejm dokupić, teowych tym razem, bo tutaj robiłem to na takie pieski, ale nie spojrzałem, że te pieski, kurcze, są ee, na półtora cala tutaj, nie na dwa, tylko półtora na dwa, a powinny być dwa na dwa. Także taki myk. Miałem dwa takie złącza teowe, które bym sobie życzył wszędzie, o tak jak te, bo one są piękne. Ta dolna na cybanty tak przykręcona, tak to zrobione. Góra, no to wiadomo, te złącza krzyżowe takie typowe. To mi się najbardziej podoba, jeżeli mamy przestrzeloną tą agrafkę śrubą, wszystko skręcone, dokręcone, to się wszystko kupy trzyma. Tutaj nawet i to tak sztywno siedzi, wam powiem, że nawet i e, ta poręcz ta karkowa nie będzie tutaj dużo, e, no, dużo, dużo dokładać, to wszystko jest ładnie sztywno. Narzekałem, że je się gorzej montuje niż tamte, ale kurde, dużo mocniej to się trzyma. Na tych obejmach powiem wam, że to jest, to jest to, czego bym sobie życzył. I powiem wam szczerze, że od biedy to i to wytrzyma. Także jak póki będzie trzymać, to może zostawię i tak. Papudracko to papudracko, ale zrobione, bo też kurczę, wypadałoby trochę skrócić tej agrafki. Wtedy by ładnie to siadło na tych rurach, ale patrzę, że się trzyma, to nie ma sensu skracać, bo jak przyjdzie mi wymienić, tu skracałem i tu się gorzej trzyma, tu już się roi, ale to poręcz karkowa złapie. Zobaczymy, jak to w praktyce. Na razie ciągle, nie będę zamawiał, zobaczymy co dalej. I cóż, przy montażu wynikło, bo nie mierzyłem każdej agrafki dokładnie, taki mały myk.
Te, nie dość, że kurcze takie są, jakie są, to jeszcze wymiary. Trzy dłuższe, trzy krótsze. I chociaż tyle, co porobiłem, że je posegregowałem, że nie tam pomieszane, tylko idą po prostu trzy poszły krótsze, teraz pójdą trzy dłuższe. Można było by skracać, ale to bez sensu, bo lepsza dłuższa, tak? Po prostu jest lepsza dłuższa. Lepiej to wygląda i lepiej będą oddzielać krowy, że po prostu mniejsze ryzyko, że któraś tam na wymię, na którejś nadepnie, gdy są dłuższe agrafki, więc nie ma sensu obcinać. I pójdą teraz tu jeszcze dwie, te dłuższe, druga tu za słupkiem, a trzeciej, czwarta, to znaczy tutaj siódma ogólnie, to pójdzie z tamtych. Tylko trzeba będzie ją obciąć, dziury przewiercić i dosztukować. Także takie, takie kombinacje. No ale powoli, powoli do przodu. Jednej rury, tak jak mówię, tej dwucalówki mi będzie brakować, ale to na te poręcze karkowe tutaj, które legną, więc no nawet i wgoni się to gdzieś się tam dokupi i dołoży. Dokręci albo na razie na szybko jakiejś starej półtorówki wsadzę w to, żeby po prostu wprowadzić, albo gdzieś zdążę kupić, zobaczymy jak to wyjdzie. No to na koniec, to na koniec. No i po prostu robota stoi. Dzisiaj myślałem, że sobie po kolacji dalej będę skręcał, ale wyszedł pewien mały myk, bo ten słup lekko, kurde, zwichrowany i nie mieści się rura w to i po prostu odchodzi. Akurat się mija z tym, wyłazi tak, że trzeba się wkuć w słup troszeczkę i wtedy pójdzie na prosto. Tam mi jeszcze dzisiaj chłopaki wieczorem dokręcili te dwie rury prowadzące pod pozostałe trzy agrafki. Tak, zgadza się, trzy. Dobrze liczę. No i będzie do czego kręcić, ale czekam na materace. Niby dzisiaj, ewentualnie najpóźniej jutro miały dojechać brakujące listwy i gumy i to wszystko, żeby mogli zamontować i, i jest nadzieja, że w tym tygodniu to dokończą i już wtedy mi te trzy agrafki przykręcić, to jest pół godziny roboty i, i można będzie wganiać. A, i jeszcze jedna rzecz, elektryka. Te wszystkie od wyciągów włączniki trzeba od ściany oderwać, najlepiej od puszki, wykręcić, wypieprzyć i, i tyle. I tutaj to już będzie pewnie w piątek robione, tak żeby na sobotę już można było wgonić. A i tutaj te gniazdko przenieść.
Także elektryka na piątek, ewentualnie czego się nie zdąży, to w sobotę rano i w sobotę po wieczornym udoju. Chciałbym, żeby tutaj dziewczyny wlazły. Czemu po udoju? Bo będziemy selekcjonować z hali udojowej, które kończą laktację, które mniej mleka dają, to oddzielać i tutaj. I później będą dwie grupy zrobione i dwie dojone. Także tak to wszystko wygląda, moi mili, na dzień dzisiejszy, na środę. Jest nadzieja, że się uda to dokończyć. Już niewiele, już bliżej jak dalej. W sumie zostało mi tu sześć i tam trzy, dziewięć agrafek do przykręcenia. Te rury prowadzące to jest chwila i po zawodach i porobione. Też jeszcze opracowałem myk, tylko to jest dwu i pół celowa. Jak przykręcić to do ściany. Winkiel i do winkla obejmę na śruby i będą rury zakotwiczone. Także tu z dwóch stron jeszcze trzeba będzie dorzucić taki temat. Także tak. No, tak to, tak to wszystko wygląda. Idealnie akurat teraz obejm, nie pomyliłem się, policzyłem jak trzeba. <laughs> Wszystko jest jak cacy. Także co? To kończymy dzisiejszy dzień, nie będę przedłużał, bo nie ma sensu. Jutro akcja na filii, robienie wybiegów, bo tak majster ustalił, że to chce, chce mi jeszcze skończyć. Także bardzo proszę, nie będę się opierał, przyda się wybieg, to na początku przyszłego tygodnia byśmy obornik wybrali już, korzystając z wybiegów. No chyba że na sobotę nie uda się uganianie, a wybiegi będą gotowe, no to w sobotę polecimy i obornik wybierzemy. Rach, ciach, ciach. I można powiedzieć, że będę gotowy do świąt. <laughs> A po świętach te jałóweczki wywieźć i zrobić U S G, bo już nie chcę tego kurna, no, na głowę sobie brać. Powiedziałem, że priorytetem jest przed świętami uruchomić tą część i tego się właśnie trzymam. Także dobra, bo to już monologu mamy dziesięć minut, gaszę światła, zmykam do domu. I widzimy się, mam nadzieję, w jutrzejszym filmie, że coś zdążę w tym natłoku nagrać, bo dzisiaj to nawet i bardzo nie było jak pomyśleć, ale coś nie coś udało się zrobić. Jak już jest wszystko gotowe, to, to powiem wam, że robota ubywa i to zresztą widać. Także trzymajcie się cieplutko i do